Cześć, dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy rynkowej na kanale Finmex. Dzisiaj analiza wypada trochę później, żeby być już po wszystkich danych makroekonomicznych, które mogliśmy poznać z wskaźnika PMI dla usług. Natomiast też wypada później, gdyż, przypominam, czwartek, piątek mnie nie ma z racji dni wolnych i chcę omówić jeszcze wydarzenia z tych kolejnych dni. Także bardzo krótko idziemy sobie do omówienia dzisiejszego kalendarza oraz wydarzeń dnia wczorajszego, których wbrew pozorom trochę było, patrząc szczególnie pod kątem wypowiedzi bankierów centralnych. Dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny tak na dobrą sprawę koncentruje się wydarzeniami w Europie opartymi na PMI-ach dla usług. Jesteśmy po większości odczytów i patrząc na ich obecne poziomy można powiedzieć, że notujemy lekką poprawę. Tak na dobrą sprawę tylko wskaźnik francuski wypadł poniżej poprzedniego odczytu, natomiast dalej powyżej wartości oczekiwanej. W ciągu dnia, słuchajcie, poznamy jeszcze sprzedaż detaliczną dla strefy euro, godzina 11 oraz mega ważne odczyty z rynku pracy, czyli odczyty ADP. Wczoraj natomiast ze Stanów Zjednoczonych poznaliśmy JOLTsy, czyli oferty pracy, które pojawiają się co jakiś czas i dzięki nim jesteśmy w stanie sprognozować w pewien sposób siłę i dynamikę rynku pracy. No i rekordowe odczyty w tym roku wynosiły ponad 11 milionów, najgorsze gdzieś w okolicach 8 i 8, czyli tak no, z groszami można powiedzieć, poprzednie odczyty były jedne z najgorszych, co też w dużej mierze przyczyniło się do tego, że Fed spojrzał na rynek pracy jako rynek, który pomału wchodzi w fazę spowolnienia, więc trzeba posuwać się z tymi swoimi krokami podwyżkowymi zdecydowanie wolniej. Natomiast wczorajsze JOLTsy pokazały wzrost w okolicy 9,6, co znowu nastraja rynek na to, że miejsce na podwyżkę jeszcze, słuchajcie, jest. Poza tym sporo przemówień bankierów w ciągu dnia, Panetta, Lagardowa na koniec dnia przemawia, no i oprócz Schmidt z Fedu, oprócz, słuchajcie, tych danych dotyczących wskaźników PMI oraz raportu ADP, poznamy także PMI dla usług według ISM ze Stanów Zjednoczonych oraz zamówienia w przemyśle. Co do wczorajszych przemówień bankierów centralnych, wydaje mi się, że zasadnym byłoby powiedzieć, że bankierzy Fedu na razie tak skaczą od narracji do narracji. Jaki mamy rynek pracy, taką mamy narrację. Wczoraj wielu z nich przyznało się, że będą raczej głosowali za podwyżką na kolejnym listopadowym posiedzeniu. Nie roztrząsamy na razie, czy jest to blef, czy to nie jest blef, natomiast rynek potraktował to całkiem poważnie, tak czy inaczej, tak? Bo jeżeli, słuchajcie, bankierzy zaczynają sugestywnie przekonywać, że jednak jest miejsce na podwyżkę, rynek widzi do końca roku po punktach bazowych miejsce na jeszcze jeden ruch, no to czemu by nie? Ja jednak zakładam sobie ten scenariusz, że do końca roku nic się nie wydarzy i w razie czego ta podwyżka zostanie przytrzymana na gorszy okres, gdzie czy to ropa, czy to gaz Ogólnie ta inflacja konsumencka wypadnie do góry i będzie jednak trzeba jeszcze wspomóc procesy na inflacjach bazowych kolejnym ruchem ze strony Fedu, natomiast na razie się chyba na to również nie zanosi. Pomimo wczorajszych zapasów na ropy, które czytaliśmy z raportu API, które były naprawdę słabe, w sensie słabe, te zapasy spadły bardziej niż oczekiwano, ropa dalej fundamentalnie nie ma takiego większego doładowania, niby powyżej $90 za baryłkę, ale jednak na futuresach okolice 1% zostały tutaj przetestowane. Na razie patrząc na sektor walutowy, widzimy lekkie odreagowanie, widzimy też lekkie odreagowanie na indeksach, natomiast nie są to jakieś kolosalne ruchy. Na razie Australijczyk zdecydowanie najlepiej. Wczoraj, słuchajcie, jak na złość, tu szybki przykład dolara do jena, zanim to omówimy. Powiedziałam, żeby uważać na pary jenowe ze względu na to, że coraz <laughs> więcej znaków na niebie i ziemi mówi o tym, że interwencja ze strony Banku Japonii może się pojawić. Ta dwuprocentowa igła, którą my tutaj widzimy, dokładnie o tej igiełce mówię, pojawiła się wczoraj właśnie przy poziomie ostatniej interwencji na jenie, czyli dokładniej w tym miejscu. Zwróćcie uwagę, że ten poziom 150 przyczynił się do największych spadków. Według Smart Money Concept dla nas to było idealne, 1 do 1 odreagowanie poziomu popytowego. Ja tu nawet zostawiłam tą analizę, bo my kiedyś analizowaliśmy sobie tego dolara do jena i to nie było tak dawno, bo to była gdzieś właśnie początek września. Także zwróćcie uwagę, że ta strefa popytowa jedyna nieprzereagowana w całym tym ruchu, którą zostawiliśmy, bo reszta miała swoją reakcję, no jeszcze ta nie miała reakcji. No tak czy inaczej reszta z tej górki miała swoją reakcję, no odreagowała nam tutaj wybitnie, zostawiając naprawdę bardzo duże pole do popisu. Bardzo podobnie zresztą wyglądają pary funt do jena, euro do jena. Wszędzie praktycznie bardzo tożsamy ruch się pojawił. Czyli wracając do bankierów centralnych, tutaj raczej ta narracja wraca do tego punktu, niewygodnego punktu wyjścia, gdzie nie mamy wykluczonej podwyżki, kolejnej podwyżki ze strony bankierów, bo raczej wszystko zmierza do tego, że ta podwyżka się pojawi. Dzisiaj chciałam ponownie, słuchajcie, zrobić taką piękną mapkę dotyczącą tego Narodowego Banku Polskiego i pana Glapińskiego. Natomiast darowałam to sobie z racji tego, że doskonale zdajecie sobie sprawę, że stratą czasu byłoby poświęcać znowu tłumaczenie tego, dlaczego te stopy procentowe, pomimo tego, że każdy się cieszy, że spadają, wiadomo, kredyty tańsze i cała horda rzeczy idąca za tańszym kredytem. My się cieszymy, ale drugim tłem tej radości jest ogromna inflacja bazowa, która na to nie pozwala w tym momencie, więc strzępić języka drugi raz nie będę. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę posłuchać sobie na temat tego, dlaczego te obniżki dalsze będą jednak dosyć złowrogim elementem polityki, biorąc pod uwagę zbliżające się na jesieni już praktycznie wybory oraz być może znowu problemy z inflacją konsumencką w postaci wyższych cen surowców energetycznych. Nie jest to dobry pomysł. Była analiza, był artykuł. Osobiście uważam, że rozsądnym ruchem byłoby, żeby Rada Polityki Pieniężnej dzisiaj te stopy procentowe zatrzymała na tym samym poziomie. Natomiast mam taką głębszą obawę, że cykl może trwać dalej, gdyż pan Glapiński, zaznaczając tą ostatnią obniżkę o 75 punktów bazowych, powiedział, że to jest obniżka za 3 miesiące, tak, nic nie robienia, więc obawiam się, że bilans Rady Polityki Pieniężnej wyszedł na zero i dalej że tak powiem, ten ruch z obniżkami będzie kontynuowany. Jeżeli chodzi o jutro oraz o pojutrze, czyli czwartek i piątek, czego możemy się spodziewać? Kalendarz już troszeczkę opada, jeżeli chodzi o ciekawe dane makro oraz zmienność, która z niego będzie pochodziła, głównie bilanse handlowe. Jutrzejszy dzień, czwartek, będzie upływał nam pod danymi bilansowymi zarówno dla Stanów Zjednoczonych oraz dla Niemiec. Dalej mega dużo, słuchajcie, przemówień bankierów jeszcze przed tym listopadowym posiedzeniem i Barkin, i Daly, i Barr, i Mester. Mamy masę odczytów, a przed tymi odczytami, przed tymi przemówieniami jeszcze odczyty nowych deklaracji o bezrobociu, czyli claimsy typowo w czwartek o godzinie 14:30. Teraz słuchajcie, ten rynek pracy jest mega napięty, bo my zobaczyliśmy spowolnienie, podjęliśmy jako Fed decyzję o tym, że jednak to spowolnienie jest na tyle znaczące, że można sobie darować podwyżkę i wracamy do punktu wyjścia, gdzie rynek pracy jako sprężysty twór w Stanach Zjednoczonych znowu pokazuje swoje pazury oraz potencjał do tego, że może wzrosnąć. Także wszelkie, słuchajcie, dane, dobre dane rynkowe mogą być odebrane w sposób negatywny, wyceniając, że jednak ten jeden malutki kroczek ze strony Fedu może się w tym listopadzie pojawić. Piątek, już dużo spokojniej ten piątek będzie wyglądał, bo większość danych pochodzi z Kanady i ze Stanów Zjednoczonych, także sesja europejska spokojniejsza z zamówieniami w przemyśle w Niemczech oraz indeksem cen domów z UK o godzinie 8. Następnie dane dotyczące bezrobocia, dokładnie 1 do 1, takie same dla Kanady i dla Stanów, więc cały ten tydzień to są w ogóle odczyty dotyczące rynku pracy w Stanach i to te najważniejsze odczyty tuż przed posiedzeniem 1 listopada. Stopa bezrobocia o godzinie 14:30 prognozowana jest gdzieniegdzie nawet mniejsza. I to mógłby być gwóźdź do trumny, jeżeli chodzi o indeksy na ten tydzień. Więc mega ważne odczyty dla wszystkich, którzy handlują na indeksach. Stopy bezrobocia o 14:30 w piątek. To będzie coś mega ważnego z perspektywy piątkowego, przepraszam, listopadowego posiedzenia. Poza tym indeks strachu i chciwości. No, zjechaliśmy na abstrakcyjne poziomy 16, czyli ekstremalnego strachu. Choć kontrakty na razie bardzo spokojnie wyceniają ten potencjał podwyżkowy, to patrząc na pozostałe, słuchajcie, insynuacje płynące z rynku. Raczej ten sentyment w stylu risk off się utrzymuje. Dziesięciolatki, piętnastolatki, rentowności tychże obligacji kłaniają się i nachylają, że nie jest najlepiej na ten moment. No a dzisiaj, co dzisiaj? No, w sumie te wszystkie przemówienia widzieliśmy. Lagardowa swoją drogą przemawia dwa razy. Przemawia o godzinie 18 oraz, słuchajcie, o godzinie, już Wam mówię, ona gdzieś tu wyżej była 10, czyli być może już kończy swoje przemówienie. Także podsumowując, dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej, zobaczymy, co tam będzie dalej. Swoją drogą, dosłownie przed chwilą wpadła, słuchajcie, informacja, że Arabia Saudyjska utrzyma cięcia na ropie, które zrobiła już nie przez jesień, ale do końca roku, także robi się coraz bardziej klimatycznie, <laughs> jeżeli chodzi o sektor ropy. Natomiast mówiąc o indeksach i o walutach, niewalutach, instrumentach w stylu risk on, uważamy bardzo mocno, mega mocno na to, co będzie się działo w piątek. Ta stopa bezrobocia może być, jak wspomniałam, tym przysłowiowym gwoździem do trumny, jeżeli chodzi o notowania indeksów. Natomiast te odczyty, które pojawiły się dzisiaj z raportu ADP, które będziemy śledzić, oraz claimsy, które są troszeczkę mniej istotne, natomiast równie ważne do takiego całokształtu rynku, one nam nadadzą pewien taki ton, czego możemy się w ogóle dalej spodziewać. Także śledzimy szczególnie piątkowe wydarzenie dotyczące stopy bezrobocia, bo joltsy wyszły naprawdę niezłe, więc jest to powód do tego, by może nie tyle co od razu kłaść się, wiecie, krzyżem i mówić tak, podwyżka będzie, tylko po prostu tak na dobrą sprawę zastanowić się, czy ten rynek pracy pokaże siłę i da miejsce do tego, by Fed zwiększył jeszcze raz stopy, czy też nie i będzie to zwykły najzwyczajniej w świecie blef. Także dzisiaj RPP i patrzymy na raport ADP. W czwartek zerkamy sobie na kalendarz troszeczkę spokojniej, bo tylko claims, no i piątek mega ważne odczyty dotyczące stopy bezrobocia. I na tym możemy w sumie cały ten scenariuszowy taki tydzień zamknąć. No dobra, idźmy do analizy. Dolara do jena po prostu zostawiam, żeby Wam pokazać tą piękną reakcję na strefie, wręcz książkową, tą książkową, którą mam za plecami. Natomiast zanalizujemy sobie coś, o co jest mega duża prośba, dlatego mega szybciutko sobie w to wskoczymy, czyli USTH. Wiem, że te indeksy są zmorą ostatnim czasem. No i niestety jest to coś, co spędza sen z powiek. My USTH analizowaliśmy, stawiając sobie w tym miejscu kontynuację trendu i taką znikomą zmianę charakteru trendu tutaj, patrząc, co się będzie działo. Dlaczego znikomą? Bo nie mieliśmy wbicia kontynuacji. Jeżeli nie mamy wbicia kontynuacji trendu, nie możemy postawić zmiany charakteru trendu z tej perspektywy D1, ale my ją sobie postawiliśmy po to, żeby w dużej mierze zaobserwować, co się będzie działo w okolicach potencjalnej zmiany, czyli tego dołka, po którym mieliśmy, słuchajcie, Tutaj ten większy wyskok. No i co tu się działo? No zobaczcie, że w sumie rynek pozostawiał tutaj knoty, pozostawił tutaj cienie, no i zatarł taką bardzo dużą reakcją podażową praktycznie całe wzrosty z tego tygodnia. Strefa podażowa nam się utworzyła, dokładnie tutaj. Mamy utworzenie strefy podażowej, jest to też najwyższy punkt, to też jakikolwiek imbalans do dopełnienia, który mógłby tutaj leżeć, to jest oczywiście to miejsce. Więc pierwsze miejsce takiego mojego obserwowania w dopełnieniu jakichkolwiek imbalansów, jakichś szybkich kreacji rynkowych, to na pewno będzie poziom 14 600, no taki demoniczny był, 14 674. To będzie taka pierwsza według mnie reakcja do dopełnienia imbalansu pomiędzy tymi dwoma świecami. Bierzemy sobie tą z racji tego, że ona ma najwyższy punkt, więc z perspektywy D1 nie wygląda to dobrze. Zobaczymy, jak dzisiaj zamkną się to notowanie dla USTH, bo D1 z jednej strony no, pokazuje tą walkę popytową, ale z drugiej doskonale wiemy, że poziom testowany kilkukrotnie to jest poziom zdecydowanie słabszy. Natomiast z perspektywy H1 dużo milej to wszystko wygląda, gdyż taka bardzo mocna popytowa reakcja na dole, świeczka przy świeczce 1 w 1 wbudowana i reakcja prowzrostowa. Tą reakcję prowzrostową może ograniczyć strefa podażowa. Strefa podażowa nie jedyna w sumie nieodreagowana jeszcze w tym ruchu, ulokowana dokładnie w tym miejscu, która jest pullbackiem ostatniej świecy w ruchu z tego miejsca. Spory imbalans jeszcze tutaj sobie powstał między nimi, także oznaczamy sobie taki pierwszy docelowy opór na USTH w okolicach 14 697, gdzie wzrosty mogą być zatrzymane przez większą strefę podażową. Dodatkowo strefa podaży, ta czy była reakcją? No nie była, więc jeszcze jakaś malutka podaż może się zmieścić nam również pomiędzy <coughs> tymi, słuchajcie, świecami. Natomiast jest tu strefa podaży bez imbalansu. Tu wszystkie imbalanse, zwróćcie uwagę, że zostały w sumie podocierane przez ten knot. Także strefa podaży taka pierwsza do odreagowania, bardzo fajna właśnie w tychże okolicach. Zerkniemy sobie, słuchajcie, jeszcze na co ja chciałam zerknąć, na złoto. Też była prośba o złoto, mniej dzisiaj walut w tym tygodniu, no ale nic, no taki mamy, słuchajcie, klimat, zerkamy na złoto. Zerkniemy sobie z perspektywy właśnie tej tygodniowej, gdyż ona doskonale pokaże nam właśnie, że zacieramy tą całą strefę podaży i brniemy chyba do poziomu tego <laughs> mniej, słuchajcie, oczekiwanego, czyli poziomu zdecydowanie głębiej, gdzie strefa popytowa jest już ciekawsza, bo bez wcześniejszej reakcji okolice 1762 z tygodniówki. Oczywiście do tego czasu możemy się wymienić, to nie musi być tylko pionowy ruch do dołu. Natomiast no, na złocie, słuchajcie, domknięcie wczorajszej świecy dawałoby nam w tym miejscu ostatnią świecę w ruchu, tak, dokładniej tutaj, na D1. Więc jakiś retest, spulbackowanie tego szczytu, żeby wyszedł tutaj nam ten nasz szybki szczyt, mogłoby dobrnąć i przynajmniej potestować taką najświeższą strefę podaży. To nie jest oczywiście strefa idealna, bo ona musiałaby zostać w strukturze trendu bardziej znacząca, na zasadzie mieć jakiś szybki szczyt, który możemy wybić, a nie tylko być strefą i mieć imbalans, tak? To nie jest wszystko. Natomiast jest to pierwsza strefa reakcyjna, jeżeli chodzi o pierwszą taką podaż, która może się pojawić. Ta reakcja na tej strefie, dokładniej tej, którą oznaczałam i tej niżej, ona była niewielka, natomiast słuchajcie, to nie jest odreagowanie, którego byśmy oczekiwali po strefie popytowej leżącej wokół zmiany charakteru trendu, także jestem troszeczkę negatywnie nastawiona na to, co się tutaj na tym złocie może dziać. Natomiast z tych negatywów, słuchajcie, sami dobrze wiecie, że rynek nie jest pionowy, nie wygląda tylko tak ładnie jak tutaj na złocie i zdarzają się okresy szerszej konsolidacji, tak też może być tutaj. Dlatego te strefy, które sobie zaznaczamy, to raczej są bandy, od bandy do bandy, w których mogą się pojawiać jakiekolwiek ruchy mniej lub bardziej impulsywne. Najciekawsza strefa oczywiście dalej leży wokół starej zmiany charakteru trendu, czyli okolic podażowych do odreagowania bardzo wysokich, 1939. To są okolice naprawdę mega, mega, słuchajcie, głębokie, które mogą się przenieść wraz zaraz z ruchem, który się obecnie tworzy, w którym powyznaczamy sobie szybkie szczyty, między innymi to jest pierwszy szybki szczyt w tym miejscu, mamy pullback w ruchu i to miejsce również interpretujemy sobie jako szybki szczyt, czyli miejsce do docelowego wybicia i potwierdzenia całej struktury. Tymczasem jestem jeszcze tego dnia dla Was dostępna. Jeżeli macie jakieś postulaty, wnioski, chcecie o coś zapytać, piszcie w komentarzach, piszcie na Discordzie, będę w miarę możliwości odpowiadać, jeżeli coś by było niejasne. Tymczasem żegnam się z Wami, widzimy się w poniedziałek na porannej analizie o godzinie 9. Korzystając też z okazji miłego i spokojnego weekendu, pomimo tego, że dzisiaj mamy jeszcze środę. Także trzymajcie się i do zobaczenia.